Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Alex.andthebooks. Dzisiaj pokrótce chciałabym polecić Wam książki na majówkę. Jest dzień przed majówką, więc wiem, że jest to film na ostatnią chwilę, ale pomyślałam sobie, że czemu nie? Może akurat któreś z Was w jakiś sposób zainspiruje. Poza tym majówka trwała w tym roku dla szczęśliwców 5 dni, bo jest to środa, czwartek, piątek, a dla tych, którzy mają trochę krótsze wolne, no to będziecie mieli czas do weekendu, żeby sobie te książki być może sprawdzić, być może nie. Jeśli Wy macie jakieś fajne polecenia, czy to na weekend majowy, czy generalnie na weekend, no to oczywiście serdecznie zapraszam Was do sekcji komentarzy, no i na mojego Instagrama alex.andthebooks, na którym jest mnie zdecydowanie więcej i tam również pojawi się rolka krótsza forma tego filmiku, gdzie polecam trochę więcej tytułów. No i nie przedłużając, zaczynajmy. Każde kolejne lato. To jest książka w ogóle idealna na takie ciepłe dni, na weekendy, czy też wakacje, czy też wyjazdy. Bardzo leciutka, bardzo przyjemna, emocjonalna historia dwójki przyjaciół, którzy spędzają ze sobą czas na wakacjach jako nastolatkowie. Tam się poznają w takiej miejscowości nad jeziorem, gdzie Persefon Percy przyjeżdża ze swoimi rodzicami do domku letniskowego i tam właśnie poznaje sama Florka, Polaka, słuchajcie. Akcja dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Oni tam mają, jego mama raczej, takie miejsce, taką restaurację, w której sprzedaje pierogi, wiecie, akcent polski i tak dalej. No i oczywiście dwójka naszych nastolatków tam się poznaje, zaprzyjaźnia, później wiadomo, dzieją się różne rzeczy. No i czas przyspiesza, mamy teraźniejszość, bo jakby te wszystkie wakacje i tak dalej to przeszłość. No i nasi bohaterowie jakby muszą zmierzyć się z pewnymi demonami, z tym, że od dawna ze sobą nie rozmawiali i tak dalej. Uważam, że to jest idealnie wciągająca lektura, która zapewni nam wiele emocji, przeżyć, od której być może nie będziemy mogli się oderwać. Ja nie mogłam. Pamiętam, że przeczytałam ją sobie, chwyciłam ją absolutnie randomowo któregoś dnia, chyba w sierpniu, i czułam, że to jest po prostu coś idealnego na takie upalne, ciepłe dni. Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Teraz wydawnictwo wydaje kolejną książkę tej autorki, Spotkajmy się nad jeziorem, i to jest książka, którą będę czytać w majówkę, słuchajcie. Mam nadzieję, że dostarczy mi dokładnie tyle samo emocji. Mamy tutaj muchomory w cukrze, lubiane i nielubiane, szeroko komentowane. To jest historia licealistów, którzy skończyli już szkołę, są po maturze i jadą na wakacje do domku letniskowego Domku z drewna i szkła w lesie, w głuszy. Tam nie ma w ogóle zasięgu, nie ma nigdzie rodziców, nie ma nigdzie dorosłych, także wiecie, idealna sytuacja. Przestrzegam, że w książce jest alkohol, są narkotyki, są momenty, gdzie jest niepokojąco. Generalnie uważam, że w piękny sposób Marta Bijan buduje napięcie. Wydaje nam się, że nic się nie dzieje, że nic się nie wydarzy, że jest to książka sielankowa z rodzaju tych, których po prostu czytamy i nie wiemy, skąd padnie pierwszy cios. Ja byłam zszokowana, naprawdę jeden z plot twistów, który sprawił, że miałam takie, co tu się wydarzyło, i mam nadzieję, że Wam również się spodoba. No poza tym klimat wakacyjny idealnie. To jest książka może trochę niespodziewana, Park Jurajski. Ja tą książkę czytałam również w wakacje, może dlatego takie skojarzenie, ale myślę, że jest to świetna rozrywka, science fiction, coś takiego. Mamy milionera, który tworzy wyspę, park rozrywki pełen dinozaurów. No i mamy oczywiście osoby, które tam przyjeżdżają, co i jak, dlaczego. Myślę, że nie będę zdradzać, dlatego że jest to motyw, który jest bardzo znany przez filmy, gdzieś tam się przetarły te szlaki w literaturze i właśnie w popkulturze. Także zostawię Was po prostu z polecajką, że naprawdę angażująca lektura. Może Wam się wydawać, że to jest dość gruba książka jak na 3 czy 5 dni, w zależności od tego, jak długi jest Wasz weekend, ale uwierzcie mi, że jak zaczniecie przewracać kartki, to nie będziecie mogli się oderwać. Moje ostatnie odkrycie, czyli Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Jestem aktualnie w trakcie czytania trzeciego tomu, ale go sobie bardzo dawkuję. Od chyba tygodnia nie czytałam tej książki, dlatego że ja tak bardzo nie chcę kończyć tej serii. Tak się związałam z Pippą, główną bohaterką, że ja nie chcę jej opuszczać. Pierwszy tom opowiada o tym, jak Pippa robi taki projekt szkolny o morderstwie, które wydarzyło się jakiś czas temu w jej miasteczku. Zginęła dziewczyna, licealistka, później jej chłopak, który był podejrzany właśnie o to zabójstwo. I generalnie na początku bałam się, że właśnie to nie będzie coś dla mnie, ale bardzo szybko złapałam klimat tej książki i Holly Jackson świetnie pisze, świetnie buduje właśnie tą historię. Pippa jest fajną bohaterką, taką rezolutną dziewczyną, która nie da sobie w kaszę dmuchać i jak już sobie coś postanowi, to to zrobi. I jakby nowe dowody rzucają inne światło na sprawę. Ona też próbuje dowieść, że ten chłopak tej ofiary wcale nie był w żaden sposób winny temu. No, dzieje się generalnie. I ludzie oceniają tą serię bardzo wysoko. Ja miałam wysokie oczekiwania, ale też podeszłam do tej książki z taką rezerwą, bojąc się, że niestety tych zachwytów nie podzielę, a okazało się zupełnie inaczej. Jestem ogromną fanką i wszystkim wszem i wobec polecam.
Na letnie, gorące, klimatyczne dni, gdzie słychać szepty, słuchajcie, jest to książka o dziewczynie, która pewnego lata zniknęła na 24 godziny i my poznajemy ją w momencie, kiedy już trochę czasu od tego wydarzenia minęło. Ona i jej rodzina spotykają się z takim ostracyzmem w związku z praktykowanymi takimi magicznymi rzeczami. Ona i jej siostry i jej rodzina, która składa się w sumie z kobiet, są trochę obdarzone takimi mocami, ale nie jakimiś bardzo takimi, wiecie, wybijającymi się, raczej zioła, ziołolecznictwo, gdzieś tam jakieś ewentualnie tajemnice rodzinne. I słuchajcie, w tej samej miejscowości nagle ginie kolejna dziewczyna, no i zaczynamy poszukiwania. Ta dziewczyna jest przyjaciółką naszej głównej bohaterki. No i zaczyna się dziać, słuchajcie. Jest to znowu tajemnica, małomiasteczkowy klimat, duszny, niepokojący, gdzie nasi bohaterowie muszą mierzyć się właśnie z takim wyobcowaniem i z takim właśnie patrzeniem wilkiem na nich, dlatego że są specyficznymi osobami, no i po prostu jest to jakaś tam ludzka zawiść i zazdrość. Z całego serca oczywiście polecam. Tu może trochę zaskoczenie, żeńska końcówka języka dla tych, którzy lubią się czegoś z książek dowiadywać, niekoniecznie chcą czytać dla samego czytania, czy też odpoczywania, relaksowania się. Uważam, że ta książka jest świetna. Martyna Zachorska pisze o feminatywach, ale nie tylko, w ogóle o języku, o tym, jak on się zmienia, też o feminizmie, nie tylko jeśli chodzi o zakres językowy, ale generalnie w Polsce, o tych wszystkich zmianach, o tych wszystkich sporach, które działy się wokół żeńskich końcówek i nie tylko. Bardzo fajna książka, wzruszyłam się, słuchajcie, nawet w trakcie czytania któregoś z rozdziałów. Naprawdę przystępna, no po prostu świetna i uważam, że warto choćby dla poszerzenia swojej wiedzy i o języku, i o historii języka, i o tym, jak to my go tworzymy i jakie mamy na sobie przez to wielkie brzemię czasem. Mam tutaj też stację Jakuba Szamałka. Akurat to nie jest pierwsza książka, którą przeczytałam tego autora. Czytałam również tą serię, bardzo ją polecam. Tu w ogóle totalnie zmiana tematu, jeśli chodzi o tego autora. Mamy stację kosmiczną, mamy kobietę, która leci na misję, jest takim jakby głównodowodzącym, głównodowodzącą. No i zaczynają się napięcia, bo jest tam i przedstawiciel gdzieś tam narodu rosyjskiego i amerykańskiego, no i zaczynają się spięcia właśnie na polu takim politycznym, co jest niebezpieczne w przestrzeni, gdzie tak naprawdę nie możemy wyjść i ochłonąć, tylko musimy jakby w tych małych w takim małym, bardzo hermetycznym miejscu, no po prostu radzić sobie z emocjami, co nie jest wcale proste. I śledzimy również to, co dzieje się na Ziemi w trakcie tej misji, jak głowy państw radzą sobie właśnie z tym napięciem, tym wszystkim, a to potęguje jeszcze usterka, która ma miejsce, która się dzieje i nikt nie wie, skąd w ogóle się wzięła i dlaczego. I to wszystko potęguje te emocje, tą burzę, tą po prostu tą atmosferę podgrzewa w przestworzach. Naprawdę świetne, trzyma w napięciu. Uwierzcie mi, że to jest jedna z tych książek, które będziecie czytać wszędzie, nawet idąc nad jezioro, po prostu nie będziecie patrzeć pod nogi, tylko czytać, dlatego że ja czytałam ją właśnie w maju zeszłego roku, będąc na wyjeździe i pamiętam, że i ja, i właśnie moja przyjaciółka Justyna Slowbook czytałyśmy w tym samym czasie i po prostu nie mogłyśmy przestać. Byłyśmy tak zaangażowane, że nawet mnie samą to trochę zdziwiło, dlatego że tematyka nie jest jakoś specjalnie moja, nie wiem, ja tam kosmosem się nie jaram jakoś szczególnie, ale to, co się działo między tymi ludźmi, po prostu totalnie mnie gdzieś tam zaangażowało. I mam też dwie pauzy, książki z wydawnictwa Pauza, które gdzieś tam traktują właśnie o takich letnich dniach. Teresa Bowman i Marie Aubert, moje ukochane autorki wydawane przez to wydawnictwo. Dorośli to książka, która mocno gdzieś tam bazuje na relacjach rodzinnych, na takich wewnętrznych przeżyciach głównej bohaterki, której nie jesteśmy w stanie kibicować. To jest w ogóle ciekawe, bo myślę, że obu tym bohaterkom nie jesteśmy w stanie kibicować. I czujemy się bardzo nie na miejscu, że w ogóle jesteśmy w tej książce. To kolejna rzecz, która je łączy, więc może będę mówić o nich obu. I tak rodzina spędza razem czas, tam są bardzo mocno intrusive thoughts momentami, takie, że po prostu człowiek się zastanawia, co tu się w ogóle dzieje. Jest niepokojąco, jest dziwnie, jest niekomfortowo i jeśli chodzi o Utonęła również, tutaj główna bohaterka jest gościem swojej siostry, jej partnera, no i właśnie, jakby jest jakieś dziwne napięcie między tą trójką ludzi, dochodzi do jakichś totalnie niekomfortowych sytuacji, w których nie chcemy brać udziału, a jednocześnie chcemy wiedzieć, co się będzie dalej działo. I tytuł odgrywa tutaj bardzo dużą rolę moim zdaniem, świetnie jest dobrany. Książka jest bardzo niepokojąca w moim odczuciu. Kiedy ją czytałam, to po prostu czułam takie ciarki na plecach. Oczywiście subiektywne odczucia, natomiast myślę, że na właśnie takie ciepłe wieczory z rodziną to może być bardzo ciekawa lektura.
I dziękuję Wam bardzo. To był krótki film, dlatego że dzisiaj czas mnie goni. Mam nadzieję, że wybaczycie mi taką formę, że będzie ona dla Was przystępna. Być może będziecie sobie oglądać, pakując się na wyjazd, a może szykując się do pracy, bo oczywiście przecież nie wszyscy niestety mają wolne w te dni. Także dla obu tych grup życzę Wam przemiłego dnia bądź wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Dajcie mi znać, czy którąkolwiek z tych książek już czytaliście, a może macie ją w planach. Ja za moment szykuję się właśnie do wyjścia, bo obowiązki przedwyjazdowe wzywają. Od razu daję Wam znać, że w piątek nie będzie filmu, dlatego że robię sobie przerwę, więc widzimy się we wtorek za tydzień. Dzięki za oglądanie tego materiału i do następnego razu.
We're gonna keep it.